Przeglądam sobie Steama, zjeżdżam w dół, a tu nagle patrzę, gra o jajku. Przygodowa gra, symulator, akcja. Stestujmy tak, cóż to jest za gra o jajku. Zaczynam grać. No to jest 4, jeden punkt, drugi. O, można jeszcze spacją klikać. Enterem? Enterem też można.
Jajko. Bardzo duże jajko.
No i to tyle. Teraz taka gra, że można klikać w jajko. Zobaczmy, czy jeszcze coś na setnym poziomie na nas czeka. Patrzmy. I ostatnie kliknięcie. I co? No ani jajko nie pękło, ani nie zmieniło koloru. Fajnie można rozwinąć grę, to na pewno. Twórcom życzę jak najlepiej. Trzymajcie się, cześć. Dobra, stwierdziłem, że pozostawienie tak tego odcinka byłoby za krótkie, więc przejdźmy sobie na treści społeczności. Jedynym osiągnięciem w tej grze jest zdobycie miliona. Miliona jajek, czyli miliona kliknięć w jajko. To oznacza, że ktoś na pewno tego dowiódł. Proszę Państwa, no jest Big XCX zdobył milion jajek wczoraj o 16. I tak jakby ten użytkownik dużo, dużo mówi o sobie. Potencjalny spoiler, o jajko. Tutaj wygrał, tutaj wygrał jajko, tutaj, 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 no wszyscy. Dużo osób zdobyło to jajko. Dużo osób chyba lubi jajka. 14 tysięcy ktoś zrobił. 43 minuty. O kurczę. 14 tysięcy kliknięć w jajko. 43 minuty. To czekajcie, idziemy to policzyć w takim razie. Jeżeli 1 milion podzielimy na 14 tysięcy, 14 500 powiedzmy, o... Przejdziemy. To jest 68, tak? 68. Żeby było łatwiej, to zaokrąglimy <laughs> do góry. A z 43 daje nam 2967, co z kolei daje nam, podzielmy to przez 60. O, lipcia. Trzeba klikać 2 dni. No tak około. W jajko, by mieć milion jajek. Co mogę powiedzieć? Ci ludzie, co to dokonali, no pewnie nie klikali 2 dni. Pewnie poszli na skróty i szczytowali, bo tacy są ludzie. Żegnam.